Szajbaje! <laughs> Jestem gdzieś w lesie i nie wiem, gdzie jestem. <laughs> Oprócz tego, że jestem w lesie. Cześć, jak się macie? Ja, jak już wiecie pewnie z wczorajszego filmu, mam właśnie tak zwany Recovery Week, czyli tydzień regeneracji i dzisiaj postanowiłem powłóczyć się jeszcze po lesie bez patrzenia na, na waty, na dane z mojego, z mojego taksa i powiem wam, że tu jest niesamowicie, a ja chyba, chyba zaczynam kumać, gdzie jestem. Wiecie co? To co, że jesteśmy na gravelku, na semislikach, jedziemy w dół. Aaa, zaraz pogadam. Chwila, moment. O, żeby mi tylko kamera nie odleciała. Ach. Z watami ostatnio u mnie było kiepsko, dlatego muszę dokonywać ciągłych zmian, bo na tym polega trening i pamiętajcie ci, co jeździcie niewiele, chcecie jeździć, żeby rzucić palenie, być zdrowymi i się odchudzać. To wam powtarzam, odchudzanie się jest milion razy prostsze i pod pewnymi względami o wiele przyjemniejsze od trenowania dla wyników, bo w momencie, kiedy już przekraczamy barierę po prostu dobrej formy zdrowia, fajnej sylwetki, a zaczynamy piąć się w górę, żeby podbijać naszą moc, naszą wytrzymałość, szybkość, siłę, możliwości techniczne, efektywność pedałowania i tak dalej. Po to, żebym ja na przykład, jak się na Kaczmarku pojawię w przyszłym roku, żebym nie przejeżdżał osiemdziesiąty czy sto dziesiąty, tylko żebym przejeżdżał na przykład trzydziesty, bo taki, takie są założenia. To, to było długie zdanie, ale pa- pamiętacie, od czego za- zacząłem? <laughs> O odchudzaniu się. To naprawdę odchudzanie się jest dużo łatwiejsze i przyjemniejsze, dlatego że trening w tym momencie to jest też dużo niewiadomych i dużo bólu. Oczywiście, ja rozumiem, odchudzanie się to jest mnóstwo niewiadomych pod kątem tego, dlaczego chudnę tak mało, dlaczego nie chudnę, dlaczego stanąłem w miejscu, stanąłem w miejscu. To są inne sprawy, ale w momencie, kiedy wsiadacie na rower, żeby po prostu chudnąć i nie skupiacie się na chudnięciu, tylko na jeździe na rowerze, to to będzie dla was super przyjemne. Nie musicie robić takiej dużej intensywności, po prostu bawcie się jazdą na rowerze, tak jak SzajBajk dzisiaj. Pociśnijcie sobie gdzieś do lasu i się zgubcie. I tak jest fajnie, naprawdę wam to polecam. Dlatego dzisiaj spędzam z wami trochę czasu, a przy okazji wam trochę też ponawijam, co u mnie. Słuchajcie, na kanale SzajBajk, ale z H, z H i B K, Na który też Was zapraszam. Mam nadzieję, że tam się za jakiś czas, przynajmniej w niektórych odcinkach, pojawią polskie napisy. Tam rozpocząłem e, Cycling Academy, taką akademię kolarstwa, e, w której dzisiaj nagrałem drugą lekcję. Tam już pierwsza lekcja poszła kilka dni temu i w tej akademii będę się dzielił z widzami krok po kroku tym, jak trenować. Bardzo bym chciał, żeby udało mi się na tyle rozdwoić też w przyszłym roku, żeby na polskim szajbajku z tym podziałać, ale jest, jest z różnych względów ciężko, słuchajcie, na temat, na temat utrzymywania kanałów, wiecie, finansów, tego typu rzeczy. Postanowiłem, że chyba już nie ma co gadać. Ci, co wiedzą mniej więcej, jak to wygląda, co to wiedzą. Inni, co będą chcieli tylko i wyłącznie marudzić, zawsze będą marudzić, ale stop, muszę wam to pokazać, muszę wam to pokazać. Patrzcie, jak to jest pięknie. Tu jest prze... Czekajcie, nie ten hamulec. Tu jest przepięknie. Dobra, to w takim razie chwila ciszy. Nie no, to, to jest cudowne. To jest cudowne. Tak się cieszę, że dzisiaj wyszedłem na dwór, a nie na trenażer. Ha. No. Tu bym jeszcze wam strzelił time, timelapsa z zachodzącym słońcem. Mm, miodzio by było. Nie wiem, czy ma bateria może by i wytrzymała to. Wspaniale jest. Przepięknie. No, więc y, powiem wam, że jest, jest bardzo ciężko y, produkować content. W tym momencie też na, na tym kanale międzynarodowym tam się pojawiło bardzo dużo nowych widzów, którzy, którzy też chcą trenować, więc zapraszam was, jakbyście mieli problemy w zrozumieniu czegoś, to, to albo wam pomogę, albo rzeczywiście uda nam się w niektórych odcinkach przynajmniej yy, wrzucać napisy. Jeszcze nie teraz, bo w tym momencie jestem, jestem reżyserem, dyrektorem, scenarzystą, kolarzem trenującym. Yy, nie zapomnijmy, że jestem mężem gromowładnej, mojej kochanej i swoim yy, szefem od marketingu, od kontaktów yy, social media, Facebooka i tak dalej. Nie będę wam wymieniał, to jest... O, już wiem, gdzie jestem. A, to tu będę skręcał w prawo. Okej. Chyba wiem, gdzie jestem. Roboty jest mnóstwo, ale to jest piękna robota. Chciałbym też wam umożliwić jak najwięcej po, po polsku. W każdym razie jest Cycling Academy, jest, jest taka Akademia Kolarstwa, kolarska już na, na angielskim szajbajku. Tam to też sobie możecie oglądać, bo strasznie mi zależy na tym, żeby na tych chwilach, co była przed chwilą, żeby dzielić się z wami tym, jak, jak kolarstwo jest piękne, jak przyjemnie jest się wybrać na rower, po prostu.
No, a odnośnie mojego, mojego tygodnia regeneracyjnego, to dzisiaj się kręcę trochę po, po lesie, a jutro zrobię taką sesję treningową, zobaczycie sobie, będziecie mogli zobaczyć na Stravie, jak będzie wyglądała, dokładnie, jeśli chodzi o moc i wszystkie dane, oprócz pulsu, jeszcze nie mam nadajnika pulsometru, ale kupię sobie, no. Kupię, kupię. Słowo harcerza. Nie, szajbajka słowo. No, a ja to mam mikro, mikrofon w ogóle? A, dobra, mam. No. <laughs> I zobaczycie, jak to wyglądało. I jutro ocenię, co robię dalej. Prawdopodobnie przejdę na mniej intensywne treningi, taki plan wielotygodniowy, który już jest gotowy, przygotowany na Zwifcie i chyba po prostu z automatu sobie polecę ze Zwifta, bo znowu e, planowanie treningów to jest kolejna rzecz, na której musisz się skupić, e, którą trzeba przebudowywać, wciąż coś analizować i to jest po prostu ciężkie, to nie jest łatwe. A tak z automatu sobie polecę ze Zwifta, w zależności od tego, jak się będę czuł, to będę skracał, skracał, nie będę wydłużał, będę skracał sesję, ewentualnie będę je po prostu omijał. No i mam nadzieję teraz, że jadę w stronę gdzieś tam Zielonej Góry, a może, a może Ochli. O, będzie biegacz. Uwaga, wyprzedzam biegacza. Nie żebym tutaj coś mówił, że kolarstwo jest takie dużo lepsze od biegania, ale patrzcie się na to. I siema. No. Tak jak widać, biegacze też pozdrawiają kolarzy, kolarze pozdrawiają biegaczy. Ja biegałem kiedyś trochę, ale moje prawe kolano tego nie wytrzymywało i to nie zwalam na bieganie. To znaczy na pewno bieganie jest zdecydowanie bardziej obciążające stawy niż jazda na rowerze, ponieważ jazda na rowerze jest płynna. Popatrzcie na ruch, jaki ja wykonuję nogami, a jaki wykonywał kolega biegnąc. Natomiast w moim przypadku problemem było to, że to były czasy, kiedy <laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć procent treningów robiłem na rowerze górskim, w warunkach górskich, z kadencją sześćdziesiąt siedemdziesiąt. Siła, bracie, podjazdy <laughs> ostre i prawe kolano mi wysiadało. Dodatkowo jeszcze noga mi troszeczkę uciekała na zewnątrz. Pozycja na rowerze nie do końca. Jeździłem wtedy na Cannondale'u takim, jakiego mam, tylko że na M C i tam jeszcze było, było z, też z pozycją siodełka był problem i stąd bóle kolana. Kiedy przestałem jeździć zawodowo, wyścigowo, bóle minęły, ale po dwudziestu minutach każdego biegu ból kolana się pojawiał, stąd, stąd po prostu bieganie zarzuciłem. Ale powiem wam, że myślę o tym, żeby teraz przez zimę też zrobić trochę sesji treningowych właśnie takich, żeby zrobić sobie jakieś wybiegania, oczywiście basen.
I tak, żeby organizm dostawał różne, różnorakie bodźce treningowe. I żeby, przepraszam, bo tu jest głęboki piasek, muszę się skupiać. I żeby w przyszłym sezonie SzajBajk mógł wam coś pokazać tak bardziej z przodu, nie? Peletonu, a nie z tyłu. Chociaż na, na pewno, a pyta, pytaliście niektórzy z was o plany jakieś moje treningowe, nie mam, znaczy startowe, nie ma jeszcze kalendarza też na przyszły rok pełnego. Na pewno będę chciał tutaj w Kaczmarku, w miejscowych wystartować, ale będę chciał wam pokazać jedne z najpiękniejszych tras w Polsce, o to też będę was pytał, czyli zrobić objazdy przed... O, jechałem tędy w tę stronę, super, to już wiem, gdzie jestem. Przed zawodami, tak jak robiłem Kaczmarka, będę chciał zrobić wam jakieś największe maratony, ale na maratonach się nie będę skupiał, bo ja naprawdę mam, ja mam grupę krwi zero X C. Naprawdę X C. Cross country. Muszą, muszą być strome podjazdy, muszą być strome zjazdy. Wtedy killer się czuje tak, jak powinien i uwaga, jutro albo pojutrze, chyba pojutrze, uwielbiam jeździć po lodzie. Przyjeżdżają dwa duże pudła z napisem Cannondale i będą e, zaadresowane SzajBajk. Ha, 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 ha. Zobaczycie, co to będzie. Ja, znowu to słoneczko piękne. No pięknie jest. Pięknie jest. Aha, no i na koniec. A, zobaczymy w ogóle, kto dotrwał do końca filmu. No nie każdy musiał, bo to jest <laughs> dzisiaj bardzo swobodny film. Ale widzę też, że takie lubicie, a ja najbardziej lubię tak właśnie sobie gadać do was. Ach, dobra. Sorry za wciąganie nosem mus. E, no. Chciałem, a to jeszcze w innym odcinku też was o to poproszę. Napiszcie mi proszę w komentarzach, kto z was, kto ogląda Szajbajka, e, ma między innymi dzięki też odcinkom i temu, że widzi, że ja jeżdżę, że jesteśmy aktywni jako społeczność i grupa szajbajkowa, ma motywację do tego, żeby jeździć. Napiszcie proszę, kto z was nie zarzucił roweru teraz na jesień i zimę? Jak jeździcie? Co robicie? Co wam się dzięki temu udaje? Czy macie lepsze sukcesy w pracy, w życiu dzięki temu? Czy ja cię, ale mam pomysł na odcinek, widzicie? To będzie w ogóle odrębny odcinek. Dobra. <laughs> Nie musicie tego pisać, bo zrobimy, <laughs> zrobimy odrębny odcinek na ten temat. Aha, to wam od razu powiem też, bo mam w planach zrobienie odcinka, w którym ja oficjalnie z wami podzielę się moimi planami yy, na przyszły rok po to, żeby je osiągać, żebyście wy mogli mnie z nich rozliczyć. I poproszę was, żebyście też użyli sekcji komentarzy pod tym filmem do takiego upublicznienia swoich planów, marzeń, a potem ja wrócę do mojego filmu, a wy wrócicie do komentarzy. I, i to będzie fajne. <laughs> Dobra, to już więcej nie spalam.
Znalazłem drogę do domu. Ale jest niesamowite to dla, moim zdaniem, dla mózgu zgubić się, nie wiedzieć, gdzie się jest. Polecam, naprawdę. To też jeden z odcinków, jakoś go fajnie, jakoś go fajnie muszę nakręcić. Tworzenie odcinków to jest, to jest taka fajna sprawa, to jest jak... Mój ojciec jest rzeźbiarzem, to jest jak rzeźbienie, tylko nie w drewnie, tylko rzeźbi się, nie wiem, w rzeczywistości. W każdym razie, dobra, bo ja już jestem trochę naćpany endorfinami, więc się zaczyna moje takie gadanie. <laughs> Dziękuję wam bardzo za, za to, że jesteście ze mną, za obejrzenie. Trzymacie się ciepło, życie zdrowo. Hej. Oj, obi, dobi.